Mój mąż i mój najlepszy przyjaciel gej zakochali się w sobie. Od roku mieli romans. Chcą teraz, żebyśmy wszyscy zamieszkali razem i wspólnie wychowywali dzieci. Odchodzę od zmysłów. Mam na imię Ania, mam 34 lata, a 3 dni temu całe moje życie wybuchło w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewała. Nawet w najgorszych koszmarach. Muszę komuś o tym opowiedzieć, bo czuję, że tracę rozum. Dosłownie tracę kontakt z rzeczywistością. A więc oto, co się stało. Wtorkowy wieczór, normalny wtorek, zrobiłam spaghetti na obiad. Mój mąż, Darek i ja siedzieliśmy przy kuchennym stole z naszą dwójką dzieci, 7-letnią Zosią i 5-letnim Maćkiem. Rozmawialiśmy o treningu piłkarskim Maćka i nadchodzącym przedstawieniu szkolnym Zosi. Zwykłe, rodzinne sprawy. Nagle zabrzęczał telefon Darka. Spojrzał na niego, a cała jego twarz zmieniła się, jakby odpłynęła z niej krew. Wstał tak gwałtownie, że krzesło zgrzytnęło o podłogę. Muszę to odebrać, powiedział i wyszedł do garażu. Dzieci nie zauważyły niczego dziwnego, ale ja tak, bo Darek nigdy tak nie robi. Zawsze jest w pełni obecny podczas rodzinnych obiadów. To taka jego zasada. Żadnych telefonów przy stole. Pełna uwaga poświęcona dzieciom. Tak było, odkąd urodziła się Zosia. Próbowałam to zignorować. Powiedziałam sobie, że to pewnie coś z pracy. Darek jest kierownikiem projektów w firmie technologicznej, więc czasami dostaje pilne telefony, ale coś w moim wnętrzu mówiło mi, że coś jest nie tak. Wrócił po około 10 minutach. Miał czerwone oczy, jakby płakał albo miał zamiar się rozpłakać. Wszystko w porządku? Zapytałam. Skinął głową, ale nie patrzył na mnie. Tak, tylko problemy w pracy. Położyliśmy dzieci spać, a potem znalazłam go siedzącego w ciemności w naszej sypialni. Po prostu siedział na skraju łóżka, wpatrując się w pustkę. Darek, co się dzieje? Spojrzał na mnie i przysięgam, że zobaczyłam, jak coś w jego wyrazie twarzy pęka. Zobacz tutaj finał.